Bardzo proszę o ciszę, kamery poszły i akcja.
Ale nie chyba jako aktor, co? Talentem to ty nie grzeszysz.
Jeszcze raz? Nie, już nie. <laughs> Wojtek uciekł. Ja się zastanawiam, dlaczego mojego męża nie sprawdzamy w łóżku.
Wszystkie potrzebne rzeczy były w jednym miejscu na scenie, wiesz? Co to za tajemnice? Co? Przyśni...
Zawsze mam dobre wspomnienia. Powiem szczerze, że ja bardzo lubię takie sceny, w których rzeczywiście jest dużo emocji, w których dużo się dzieje. E, No cóż, Krzysiek Zapała to już tyle rzeczy odwinął w trakcie tego, y, w trakcie tylu sezonów y, naszego serialu, że w sumie Emilka już chyba nie jest zdziwiona. To pytanie raczej brzmi, co tym razem?
O, myślę, że tak. Poza tym oni się kochają, więc to jest uczucie, które determinuje wszystko. Proszę bardzo. E, nie jest to łatwa miłość, ale jest piękna. Więc jeżeli jesteście Państwo ciekawi, co będzie dalej, zapraszamy Was serdecznie do oglądania już kolejnego sezonu.
No nie, nie, on nie. Nie, to zaraz to do, do, dorzucimy jeszcze.
Tak, tak, ja mówię, że to tak mam pod...
Co ty zrobiłeś, no? To w tym kontekście. Jezus Maria, Krzysiek, co ty zrobiłeś? Albo... Się kurwa zgotujecie tutaj to
A pamiętacie tą scenę mafii?
Jak ci się ta ręka nawet zatrzyma. Pamiętaj, pamiętaj też właśnie o tej historii. Chwila pauzy. Patrzą się, patrzą się, patrzą się. Podchodzi. Jezus Krzysiek, co ty zrobiłeś? Pauza, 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 cisza.
A możesz trochę.
Krzysiek, a między Krzysiek a Krzysiek, co ty zrobiłeś? Na próbie było super, jak to naturalnie wy, wyszło. Tu teksty obrócić.